Cześć, tak z tej strony Bolo, widzowie, w dzisiejszym odcinku postanowiłem, że ostatni dzień przed wyrzuceniem prześladowcy trzeba go, widzowie, po prostu yy, zmiażdżyć. Trzeba go, widzowie, potorturować troszeczkę za to, co on nam robił przez ostatnie miesiące, więc widzowie, zostawiajcie jak najwięcej łapeczek do góry, a ja w tym momencie idę do chłopaków i zapytam się ich, co o tym sądzą, bo widzowie, jeżeli oni się zgodzą, to będzie to śmieszny odcinek. Pójdziemy sobie może, a może najpierw do Pajona. Puk, puk, dzień dobry, Pajon.
Dzień dobry!
Dzień dobry, dzień dobry, co, Nela już jest, y, że tak powiem, bezpieczna.
Tak, no ter teraz już jest bezpieczna, Bolo, ale wiesz, no teraz mamy prześladowcę w małym palcu, co chcesz z nim robić?
Tak jest, ja będę dzisiaj się z nim bawił, jak normalnie zabawkami w piaskownicy.
Jak, jak, jak się bawił? Co?
No, chodź, <laughs> mam pomysł, nie, mam pomysł, żeby po prostu potorturować go troszeczkę, tak jak on nam robił krzywdę, tak my dzisiaj mu porobimy troszeczkę.
Tak mu się to należy, należy mu się to, dawaj po, po Dave'a.
Należy mu się, chodźmy po Zumecka. Co to za Zumecek?
Siema!
No i co? No i co? No i co? No i co?
Co?
Przychodzisz do króla, a nie masz dla niego datku.
Chłopie, mam datek. Yy, czekaj, chłopie.
Dawaj.
A, masz ta, a, a dzisiaj dzień dziecka, trzymaj.
Kula w skroń, co?
Dostajesz pompę.
O!
Co?
Dostajesz pompę od kolegi.
Szogun!
Słuchajcie, chłopaki, dzisiaj jest ważny dzień, ponieważ dzisiaj możemy się pobawić z prześladowcą, ale w ten zły sposób, widzowie.
Dzięki!
Także możemy dzisiaj go potorturować. On już jest bezbronny, więc nic nam nie zrobi.
O, dobra.
Ale to masz, masz jakieś sposoby?
Macie książkę?
Mam to.
Macie książkę czy nie? Bo ja chyba zgubiłem.
Mam książkę?
O, dobra, daj mi książkę, albo możesz zapisać, albo możesz mi dać książkę.
No ale poczekaj, bo ja to mam wypełnioną informacjami.
A, no to mogłeś mi dać tę informację, ja bym bardzo chętnie przeczytał.
Masz. Nie, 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 chłopaku, nie, nie, nie.
No. Także ten, słuchajcie, ja mam pomysły. On jest w ogóle u góry teraz, tak? Tam sobie siedzi chłopak bezbronny. Słuchajcie, pomysł jest taki. Ja mam pomysł, wpadłem na pomysł, żeby go potorturować, ale w taki śmieszny sposób, czyli na przykład moglibyśmy zbudować jakiś tor przeszkód, yy, który będzie śmie- śmiercionośny, taki wiecie, że po prostu nie będzie się go dało nawet przejść.
Tor przeszkód? A, ma, a masz potrzebne rzeczy?
No mam, mam, schowany w skrzynce w pokoju, wiesz?
No możemy mu zrobić taki parkour, przetestujemy go.
Taki parkour że...
Dawajcie, dawajcie, no.
Ale będziesz, będziesz musiał poprosić, będziesz...
I będziemy, będziemy mieli z niego bekę, wiesz, on będzie skakał, a my będziemy mu strzelać.
Poproś go, żeby włączył survivala.
Tak, my będziemy mu strzelać w nogi, nie? I wszystko, i to będzie tak zabawne.
Ej, patrzcie, jak ta korona pięknie do tego kasku fituje.
To... <laughs> Wygląda, wy, wyglądać jak...
Jak król.
Jak księżniczka wyglądasz normalnie teraz.
Jak wygląda jak król.
Nasza, nasza księżniczka.
Księżniczka pajonowa.
Weź się, kurczę, ogarnij. Ja jestem król
<laughs>
O.
pierwszy Dave.
Nie, jesteś księżniczką pajonowa. Dobra, słuchajcie chłopaki. W tym momencie idziemy po materiały, budujemy tor i wracamy po prześladowcę. Dobra widzowie, wykorzystamy stary parkour, który tutaj od kiedyś, który był. No i słuchajcie, zrobimy tak, musicie mi pomóc wykopać dziurę tutaj, ponieważ tutaj wylejemy sobie lawę i zrobimy taki, zrobimy parkour, wiesz?
Całą?
Zrobimy parkour.
Bolo, co ty masz za, co ty masz za łopatę, Bolo?
Jaką ty masz łopatę? Ja, <laughs> nie ma szans, dobra, ja biorę lawę i ja już zacznę wylewać, a ty możesz się zająć po prostu yy, tą łopatą. Dobra, czekajcie, żeby to teraz dobrze zrobić.
A król jakie ma zadanie?
Tyle?
A król może pomóc mi wylewać lawę, jak yy, da radę.
Dobra. Jak w...
Fajnie by było, nie?
Dużo jeszcze tego wylać, kopać, czy nie?
Nie, wykop tylko tą, ten kwadracik, bo on będzie musiał przeskoczyć.
Tu wszędzie lawa?
On będzie musiał przeskoczyć, tak, całe to musimy wylać. Yy, nie wiem, czy to się uda tak fajnie zrobić, ale zobaczymy.
Znaczy fajnie nie będzie, ale będzie tak, że będzie wszędzie lawa.
Ważne, żeby była wszędzie lawa, widzowie, ponieważ on sobie będzie tutaj przeskakiwać, a my będziemy go rzucać normalnie jak takiego yy, nuba, jak takiego nuba będziemy...
A to, a to też będzie musiała przejść, te niebieskie?
Yy, niebieskie będę musiał przejść, tak. I teraz musimy, słuchajcie, zrobimy tak, parkour zrobimy jeszcze. Ja postawię tutaj parę bloków, tu, tutaj jest chyba piasek, więc o właśnie.
Jest wszędzie.
I teraz tak, bierzemy piasek i robimy parkour z niego. Yy, przydałby nam się kolega, który by go przetestował, ale dobra, w sumie czekajcie. Zrobimy troszkę trudniej ten parkour. Yy, może tutaj, nie wiem, czy da przeskoczyć.
To za daleko, nie da się skoczyć tyle w Minecrafcie.
Myślisz, że się nie da? Mi się myślę, wydaje, że się da. Mm. No da się, patrz, na luzie, na luzie. Teraz tak, tutaj.
A.
Dobra, tu go postawimy kolejny. Kolejny zrobimy taki niemożliwy skok. Taki, żeby on... Czekaj, ja pójdę na drugą stronę i ja go postawię...
Mega łatwe jak na niego, to by musiało być coś, wiesz.
Ja go postawię jakby tutaj tak... Kurczę, no tego można nie zrobić. Tego można nie zrobić.
Nie, nie.
<laughs> Co ty robisz, panie szybko? Nie!
Nie!
Co wyście zrobili? Nie no, czekajcie, zrobimy tak, że mu po prostu postawimy tego bloka w końcu. Ale, ale dobra, żeby wiecie, się za bardzo nad nim nie znęcać.
To jest za daleko, no co ty? Że jest na cztery kratki skok.
No dobra. Postawimy tutaj tego bloka. Tam coś powinien zrobić, to też nie jest łatwy skok, ale wydaje mi się, że powinien dać radę.
No patrz, przechodzę.
No i tutaj pyk i myślę, że da radę. Zobacz, pokaż, pyk. No patrz, no chopie, no chopie, ale dobra, my będziemy przeszkadzali, więc wiesz, o to chodzi, nie? Teraz tak.
No nie jest to ciężkie, no nie, dobra, nie jest ten parkour ciężki, myślałem, że jest cięższy.
Kolejna sprawa, Dave.
Ej, pamię pamiętacie, pamiętacie kiedy zginąłem?
Yy, kiedy?
No.
No.
To dopiero, to dopiero teraz mnie odbugowało.
<laughs> Co ty gadasz? Dobra, patrz, teraz tak, najważniejsza sprawa, widzowie. Stawiamy w tym miejscu łóżko, ponieważ prześladowca nie może nam uciec.
O, bo.
On musi tutaj się respić.
Okej.
Dobra, pokaż to.
Mm, no zobacz, łatwe, nie?
No łatwy parkurek.
Banalne.
Banalne, kurczę, panią. Dobra, teraz tak, chłopaki, teraz musicie mi pomóc. E, tak, pajęczyny macie, ja wam daję troszkę.
Po tych kolcach.
E, kolce, kolców mi możesz też troszkę dać. Lawę jeszcze też wyleję. No i chyba to będzie wszystko. Dobra, słuchajcie, porozstawiajmy te rzeczy. Nie wiem, czy w ogóle da radę jakoś ten parkour.
A gdzie ty chcesz pajęczyny dać?
Wiesz co, nawet tak po bokach tutaj, żeby on miał wskak- jak wskakiwać, wiesz. O, właśnie coś takiego, nie? Porozstawiamy, żeby chłopak normalnie się, się denerwował cały, cały czas. Nawet... <laughs> No nie! Ja nie daję rady, dobra, czekaj.
No palion!
Yy, coś takiego, jeszcze bym miał nad tego bloka to, to sobie postawię tutaj i widzowie, normalnie chłopak jak będzie wskakiwał, to będzie miał z tym problemy.
Łatwy ten parkour.
No i nawet tutaj jak będzie wchodził, to też mu tak Po, po, bo będę musiał poprzechodzić przez to i, i będę miał z tym problemy, a my będziemy mu przeszkadzać i cały czas go denerwować.
Przeszedłem!
Tak jak on denerwował nas. No i widzowie, jeżeli on przejdzie ten parkour, to potem czeka nas ostateczna o, tortura, jaką jest widzowie jeden na trzy. Patrzcie, czemu tych, tych drzwi się nie da w ogóle otworzyć? Czekajcie, Otw- rozwalimy je. No i widzowie, tutaj będziemy we trzech, yy, znaczy we dwójkę, na widzowie prześladowcę, bo dzisiaj Lola z nami nie ma, widzowie, prześladowca będzie nas normalnie.
Co, będziemy go bić normalnie? W trójkę?
Będziemy go klepać, będziemy go klepać, widzowie, tak jak on...
Nie ma szans, nie, nie ma szans.
No ma sens, znaczy no nie ma sens. Także widzowie, w tym momencie chyba wszystko już jest gotowe. Będziemy się z nim troszeczkę bawić dla beki. Będziemy mu strzelać w kurce nogi, jak będzie skakał. Więc widzowie, idziemy w tym momencie po prześladowcę i widzimy się zaraz. A więc widzowie, jak tutaj widzicie na następującym ekranie, prześladowca już przyszedł i został przyprowadzony zawczas. No i co teraz, chłopaku? Dzisiaj się pobawimy troszeczkę, yy,
Dzień
Ha, ha, ha.
jakoś, że tak powiem.
dobry.
Ha, ha, ha.
Yy, kliknijmy tutaj już w łóżeczko pięknie, chłopaku.
I game mode survival wpisuj.
Ma...
I masz być śmiertelny game mode survival.
Tak, masz być śmiertelny.
No, o, <laughs> pięknie! Ale wózko, ty, wózko, bo ucieknie, ucieknie. No, mam nadzieję, że nie sfejkowałeś. To musimy to sprawdzić.
No klikaj! Dobra, jest.
Kliknął, kliknął, dobra, kliknął.
Kliknął.
Pajon, sprawdź, czy kliknął, sprawdź to.
Przechodzisz parkurka.
Pajon, o, e, o, jest!
Ale to było przyjemne.
Coś pięknego, dobra, chłopaki. Teraz tak, prześladowco. Ja myślę, że możesz zacząć przejść, przechodzić ten śmiertelny tor przeszkód, a my się zaczniemy zabawę. Ja sobie na sam początek może wezmę łuk, nie wiem, no może wezmę sobie łuk w sumie.
Łukiem? Dawaj.
A łukiem, dawaj sobie, postrzelamy troszeczkę, nie?
No to co? Pierwszy do przeszkód na lawie.
Yy, daj mi. Dawaj, dawaj, prześladowco, robisz, robisz to, chłopaku, robisz to. A. <laughs> Nie, patrz, nic się stało.
Aha, na samym końcu, na samym
Co za bulak.
No, nie przeszedłeś.
końcu.
Niestety ci się nie udało, chłopaku.
Dobra, co za bulak, ja mu pomogę, wiecie, ja mu pomogę, dobra, chodź, chodź, ja ci pomogę teraz, prześladowco. Ja ci pomogę ten parkour przejść. Ej, co on robi? Ej,
Ej!
Co się dzieje?
ej, wkurzył się chyba, bo, ej, bo się wkurzył.
Hej.
No co prześladowco? Przechodź, przechodź to, przechodź, bo pożałujesz zaraz, będziesz miał płacz, będziesz płakał, chłopaku. Patrzcie, robi, patrzcie, ja mu pomogę.
Ła!
No, dobrze. <laughs>
Ja nie mogę! Ej, ej, sa, ej, sam bym zrajdżował, nie?
Ej, ja bym wyszedł z gry.
I to jest aż
Nie, nie
Ja...
przykre, nie?
dałbym rady.
Ja bym wyszedł z gry, ale on robi nam to samo przez parę miesięcy. Nie ma. Teraz my. <laughs> Dobra, prześladowco, daję ci teraz normalnie foly na tym lawowym, więc możesz sobie go... Dawaj, dawaj, teraz będziesz miał łatwiej, teraz będziesz miał troszkę łatwiej. Ja, ja zrobię tylko jeden strzał.
Dawaj, prześladowco, dawaj!
Misnięty, misnięty, zobaczymy teraz, czy da radę przejść.
I teraz patrz, pajęczyny go, pajęczyny go pokonają.
Patrz. <laughs> Ej, on nawet bez, bez pajęczyny nie umie tego zrobić.
A, spadł!
Aha, bo one mu, patrzcie, blokują jakby skoki.
Jestem ochroniarzem Bola.
Będzie miał ciężko. Chłopak będzie miał ciężko przez ten parkour. Ale mi się wydaje, że jak tryharduje, jak tryharduje, to da radę.
Ja myślę, że przejdzie, patrz, no na spokojnie przejdzie. Teraz.
Nie będziemy mu teraz przeszkadzali, chyba że...
Skacz, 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 skacz!
Dawaj!
Czekajcie, zrobimy coś takiego. O, pyk, tu mu jeszcze lawę wleję, o, żeby miał.
O nie, tego nie przeskoczy, patrz, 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 patrz.
Patrz! Ej, jak on ma to zrobić w sumie?
O nie.
I tego się nie da, kto to zrobił?
Ej, lawą by prze... Patrz tu!
Da się, da się, patrz, dał radę, ty.
Doszedł. Dobra, czy ja mam jeszcze lawę? Nie mam, czekaj.
No za łatwo mu idzie.
Wezmę. He. Dobra, wlejemy lawę tu.
<laughs> No nie zrobi tego teraz.
<laughs> Patrzcie! Nie da rady, nie, nie da rady. Czekaj, zrobię.
What?
Tak mu zrobię. Um, I może lawę... Nie!
Czekaj, patrz, Bolo, ja stawiam kolce.
Nie rób tak, gdzie on jest? Patrz! Patrz, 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 co on robi!
Tak mu dam, żeby mógł przejść.
Przechodzi przez pajęczyny. Nie daje rady, chłopak. Ale da radę w sumie, patrz. Patrz, patrz, patrz.
Patrz.
Da radę, da radę.
Mu się to udaje.
Ej, bo my się zaraz zalejemy lawą! Czekajcie, ja sobie dam gwiazdkę
Ej, no on
Za dużo ty...
trochę.
przejdzie to, no jakie proste to jest.
Przejdzie? Nie, dobra, czekaj, zrobimy tak, zrobimy teraz inaczej. Ej, jak on będzie tu przechodził, to mu wylejmy tu lawę. Ej, chyba tego nie zrobi.
Nie!
Chociaż?
On tego nie zrobi, no nie ma opcji.
No jak on to ma zrobić?
A myślisz, że nie da rady?
To jest niemożliwy skok.
Nie ma opcji, nie zrobi tego.
Ale w sumie może by dał radę przepłynąć przez lawę, czy nie? Widzicie?
Nie, tego nie ma...
Czekajcie. No dobra, no.
No nie ma szans, nie przepłynie przez lawę.
Czekajcie. Hy, tak mu zrobię. Ej, ja się sam podpaliłem! Dobra, nie. Dobra, dawaj, prześladowco, lub to, lub to, lub to. Zobaczymy. Hmm, czy mu się uda? Czy mu się uda? Patrzcie, podpalił się!
Aaaa, zginie, zginie, na pewno zginął.
<laughs> Nie dał rady! Nie dał rady, nie, słuchajcie.
No ja, za długo był w lawie.
Zginął. No już był na końcu.
Ale powiem wam tak. Tego nigdy by nie zrobił chyba z nas, więc no, ja się nie dziwię, tak? Ja mu nie będę kazał chyba tego robić na nowo. Teraz przejdziemy prześladowco do ostatniej tortury, jaką jest jeden na trzy, będziemy się bić, jeden na trzy na miecze. Na miecze to e, prześladowco, tak. Bierzemy sobie teraz kilofek. E, tutaj są niewidzialne drzwi oczywiście, ale prześladowco możesz przejść przez nie i wejść do środka, więc zapraszam cię już, chłopaku.
A gramy na łuki czy na pistolety?
Wiesz co, najpierw na miecze zagramy, możemy sobie zrobić spawn pointy i walimy się na miecze, prześladowco, wchodzisz tam i ja cię zamykam, dawaj. Ej, on ma, on ma normalnie tego zbroję, ale dobra, ja w sumie nie potrzebuję.
On ma diamentową zbroję.
E, dobra. No.
Ale spokojnie, ja nie potrzebuję zbroi, ja mam tylko swoją.
Ja nie potrzebuję, my jesteśmy jeden na trzy. To jest on, my możemy go samym łukiem rozwalić. Dobra, słuchajcie, pierwsza runda jest na miecze i na łuki, więc nie używajcie broni. Pierwsza runda jest
Na miecze i łuki.
Dobra.
normalna, miecze i łuki po prostu, nie? Czekajcie, bo jestem głodny. Dobra, sobie zjem ostatni chlebek.
On nie ma szans z nami.
Ej, ja nie widzę prześladowcy, jak on ubierze. Patrzcie, jak on zdejmie strój, to go nie widać w sumie. W tym. On ma przewagę w tym, tak naprawdę.
Ej, no.
Dobra, biorę łuk i możemy się bić.
Ej, jak się skitrał.
Patrzcie, ej, nie widać go w ogóle. Ej, dawajcie.
Dobra, dawaj, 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 bijemy go.
Dobra, dawajcie, chodźcie, kurczę. Teraz my zostaliśmy.
Dawaj, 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 dawaj.
Ja zginąłem, niestety.
Dawaj go, dawaj go, dawaj go.
<laughs> Ej, dobra, patrzcie, jabłko ma, jabłko ma.
No ty masz, kurde, miecz z odrzutem.
Ej, on ma jabłko z kreatywa.
Bijemy go, bijemy go, bijemy go.
Ej, on chyba oszukał! On ma jabłko z kreatywa normalnie, patrzcie. Ale wam jest ciężko go zabić, co?
No skąd on ma jabłka?
Patrzcie, no bo on ma kreatywa miał wcześniej, się uzbroił chłopak, ale to dobrze, bo będzie, wiecie, nierówno będzie. Dobra?
Dręczymy go, dręczymy go, dręczymy go.
Patrzcie, patrzcie, <laughs>
Jest!
Jest!
przegrał, przegrał, widzowie, łatwo, łatwo, dobra, nie. Teraz będzie grubiej.
Na pistolety.
Prześladowco.
Teraz możesz zabrać bronie, jakie chcesz. E, no i po prostu bijemy się na pistolety i możemy zaczynać, słuchajcie. Ja sobie wezmę tak.
Dawajcie na pistolety bez kevlara.
Ej, pistolety? Dobra, bez kevlara pistolety.
Co?
To będzie, to będzie śmieszne, to będzie jak w C S-a, widzowie, dobra, dawajcie.
Bez kevlara, bez kevlara, bez niczego.
To będzie akurat fajne. Więc tak, prześladowco, możesz się schować. Na twoim miejscu bym nie używał e, zbroi, bo widać się. Ej, co on ma za broń? On ma, a nie, pistol ma, dobra.
Co?
Dobra, możemy, zajmujcie wszystkie swoje pozycje i myślę, że możemy prześladowcę już zaczynać.
Pistolecik.
Prześladowco, no zajmij pozycję, no.
Prześladowca się zbugował w drzwiach, jest tak duży, że chyba się zaklinował i nie wiem, o co mu chodzi. Także widzowie, zaczynamy, patrzcie, ja nie widzę prześladowcy w ogóle. Co jest, dobra.
On ma zbroję!
To co? Trzy, trzy, dwa, jeden.
Bez zbroi gramy.
To mu nawet jest na plus, patrzcie, on ma karabin.
Ej, jaką ma broń?
On ma karabin. Dobra, zaczynamy. Ej, gdzie on jest? Pyk, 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 pyk.
Ła!
Jest!
<laughs> Sekundę, sekundę, dobra, nie, to jest niemożliwe, to jest za łatwe, ej, dobra.
Jak szybko, jak szybko!
Dobra, Bolo, dawaj jeden versus jeden ze mną.
Dawaj, jeden versus jeden, nie? Ja normalnie bym go tak rozwalił, tego
Dobra,
Już nie ma, nie
chłopaka.
dobra.
ma co ten.
Czekaj, a gdzie ja mam? A ja nie mam tu tych, dobra, mam, czekaj. Dobra, dobra, a ty masz łatwiej, bo, bo
Dobra, gotowy?
No zabił mnie!
mnie widać sekundę. Dobra, dawaj, dawaj, start!
No prześladowca mi włazi pod celownik.
A ja ci walnę trzy razy, chłopie.
No prześladowca mi włazi pod celownik.
Ej, dobra, nie!
No bez sensu.
Dobra, prześladowca, kurde chłopaku, wypadł stąd. Przegrałeś, przegrałeś, chłopie, już naboi nie mam nawet. Dobra, nie. Dawaj jeszcze raz, dawaj jeszcze raz, tylko ja nie mam naboi.
Dawaj jeszcze raz, dawaj jeszcze raz.
A masz naboje?
Tylko...
Masz naboje? O, prześladowca mi dał bronie nie, nieskończone.
Mam, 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 no chcesz? Dobra.
Dobra, git. Dawaj, na pistolety z Dave'em, widzowie.
Glocka.
Na pistolety!
Dobra, no daj.
Dobra, trzy, dwa, jeden, start.
Mów kiedy, mów kiedy. Dobra, dawaj. No.
No start, no co?
Dawaj go, Bolo, dawaj!
Jest!
Ja nie mogę tej bo...
<laughs> Dobra, dawajcie teraz ty z Dave'em i, i zobaczymy, kto przyjdzie do finału.
Ja stary miałem...
Prześladowca już może obserwować z boku.
Mów kiedy, mów kiedy.
Start, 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 już jest start. I prześladowca coś napisał, dawajcie. O! Zobaczymy, kto jest królem.
No szkurde.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Farta miał.
Ja nawet nie, nie, nie wiedziałem, że ja trafiłem.
<laughs> Rozwalił go! No, rozwalił go. Ej, patrzcie, coś napisał. Przepraszam. Słuchaj, prześladowco, nie już to przez prosiny nie ruszają, bo ja wiem, że ty nie przepraszasz i masz to gdzieś.
No co, słuchaj się, tak?
Chłopaku, zostajesz kurczę przygnębiony i wracamy na strych w tym momencie.
Wy... Teraz my się, teraz my się bawimy, to wynoś się do domu.
Tak, my się bawimy.
Dobra, z kim teraz solówka?
Teraz, teraz, y, tak, ja się z pajonem biję. A ty wypadł na strych, chłopie.
A, dobra.
I mi się to nie pokazuj na oczy w ogóle. Bo, bo jak tam wrócę, to będzie jeszcze gorzej. No, dobra, teraz tak, ja się biję z pajonem jeden na jeden, bo bardzo bym chciał się z nim postrzelać. Także raz, dwa, trzy, strzelamy. Sta- zaczynamy.
Ej, czekaj, bo nie mam życia.
Dobra, dobra, zaczynamy.
Dobra, gramy, gramy, nie ma co.
Dobra, trzy, dwa, jeden, start, go.
<laughs>
Ej, nie mam naboi, naboi, nie mam, kurde, trafię mnie na piksel.
A!
A! A! Nie mam naboi!
A!
Nie mam naboi!
<laughs> Czekaj, czekaj, czekaj.
No dawaj!
Jest!
Kurde!
Jest!
Ja!
<laughs> Wyczekany, dobra, teraz biję się z Dave'em o kolonę. I daj mi kolonę, jak wygram.
Dobra, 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 dawaj, dawaj.
Dobra, dawajcie. Czekaj, na, napoję się na kalmie. Ale jest na czarny, ty!
A to ja mam być na czarnym? Na czarnym mam być.
Ty cały czas na niebieskim jesteś, ty oszustie. Cały czas ma łatwiej, widzowie.
Mam być na czarnym.
Dobra, nie, czekaj, bo mam trzy serca, nie cztery.
Dobra.
No cztery serca mam, nie chcę mnie skillować w ogóle.
Mów kiedy.
Czekaj. Dobra, jesteś najem, jesteś najem.
<clears throat>
Ale dobra, jestem kozakiem, mi to wystarczy, czekaj. Trzy, dwa, jeden, start, dawaj. Dawaj, dawaj. <laughs> Ej, co ty zrobiłeś? Ej, oszukałeś, chłopie!
Co to było?
Co ty zrobił w ogóle? Nie!
Król jest jeden!
Nie, jakie lagi, widzowie, jakie lagi! Co jest? Jakie lagi! Dobra, słuchajcie, koniec, no, no Dev chyba oszuka. Nie, no, on szuka, no ja w ogóle tego nie zaliczam.
No ja go szukał, no co?
Ja, ja tego w ogóle nie zaliczam, także no... Widzowie, to był prawdopodobnie ostatni odcinek z prześladowcą na moim kanale, więc zostawcie jak najwięcej łapeczek do góry. Ja się z wami żegnam w tym momencie. Cześć!